Wódko ma, wódko ma, wódko ma.
Łysy z Fame MMA do mnie napisał, czy nie chcemy zagrać na nich 5 na 5 w CS-a, no. Generalnie składy są takie, no. Ja, Wys, młody, Remsuła, hello.
Siemanko, macie slota?
A chcesz zagrać?
No nie wiem, a jest slocik?
Nie mogę akurat.
No, Momona nie ma, no. Się wpierdoli
A jak mamon nie gra, to ja też nie gram.
No to nie. To co, grasz czy nie grasz?
No może, następnym razem.
<laughs> Pamiętaj, że on już dzisiaj jest ten zmęczony. No dobra, to dobranoc, Marcin.
Dobranoc, Marcin, nie? Trzymaj się. A gramy o coś?
No.
Możemy, możemy. O pieniądze.
Oczywiście, że możemy. O pieniądze.
No dobra.
No 1000 zł na team.
Nie, no tak mało? Na osobę.
Na głowę?
No.
Nie no, ja mogę dać klocka, luz.
A my chcemy pieniądze.
Zaraz uzgodnimy. Mork, masz 1000 zł?
No.
No to mamy no to po 4 koła.
Dawaj po 5, bo i tak wygramy.
To po 5, chuj. Dawaj, po prostu my się złożymy bez Speediego. To 5 koła BO3.
Tak, tylko najpierw stary to my znajdźmy se piątego, tak? Dobra, a PAGO?
Witaj, PAGO.
Jak PAGO? Przecież kurwa PAGO jest rozjebany nas sam.
Chłopie, przecież on jest mierny, kurwa.
Ale on mamy 40.
A co ma to wspólnego, kurwa?
On nie umie sobie smoków rzucać, człowiek.
Ale my tu kurwa nie skaczemy kto wyżej.
O 5 koła? Kurwa, o 5 koła mówisz.
Oho.
Dobra, dawaj tego Lukiego, kurwa. Szybki gierka, szybkie pieniądze i spierdol do spania, bo...
O, dobrze, kurwa, dobrze, dobrze, jest.
No dobra, bo trzy to... No powinienem spać już, ale tysiak, kurwa, potrzebuję, mam dom do wyremontowania.
Daję linka.
Mega pocenie, kurwa, jedziemy z nimi.
No. Fajna gierka ogólnie. Ja pierdolę, nie.
Dwa razy lewy, potem prawy?
A.
Tak.
O kurwa.
Kurwiłem, 3KL, siema. Siema kolejny.
Ja pierdolę.
Aj, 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 no nie.
Spokojnie. Panowie, tylko się nie pokłóćmy po drodze.
O 1000 złotych, stary, to tu wydaje mi się, że nawet wy się z Dzinoldem pokłócicie.
Ja mid.
Idę B.
Też B.
Damy kontakt B, podchodzimy apsy do B. Na łoku. Kar. O kurwa.
Nie.
Jak kurwa nie, short jest. Nie da się kurwa z tego trafić. Short jest.
Jest paka w
Jest, wyszedł na mida.
Nice.
Nie możemy o 5 stów zagrać.
Nie, już chuj.
Teraz już poszło, kurwa.
Jeszcze, wszyscy mid, wszyscy mid, czwórka mid. Widziałem każdego.
Ej kurwa!
O kurwa, ale dałem po głowie.
Pakę, pakę
Kon po głowie, kon po głowie.
Znajduję tam.
Okno, okno, okno.
Luki lewo, luki lewo.
Okno.
Dżungla.
O kurwa.
Kurwa, tak szybko? Dwóch na, jeden na B wjechał.
Pałac jest, kurwa.
Nie widzę dżungli.
Oni mogą nie mieć pieniędzy, bo po dwóch poprzeżywało. To samo zagrajmy, zajęcie mida, smoke okno i smoke gala.
Obity.
Obity, nice.
Łącznik, łącznik, łącznik.
Konektor.
Z paką.
Kurwa mać.
Zajebiście.
Ja jestem pod drewnem.
Awka jest w dżungli.
Jestem pod drewnem.
Jakiś kurwa smoka se zarzucił.
Wycofał, wycofał, raczej nie zaskoczył.
No.
Może mi z kuchni wyjść ktoś?
CT, CT, ale mi ojebał mnie.
Obity.
Jest dwucha, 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 dwucha.
Standard.
Powiedział,
Wiedział.
Kurwa.
Ostatni był B.
Standard.
Obiłem go trochę. Na pewno dostał. Super.
Nice.
Dawajcie na szybko B wjedziemy.
Coś pod B, coś pod B. Chodzą, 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 chodzą.
Nie widzimy paki jeszcze, nie widzimy.
Leży.
Ładnie, ładnie, ładnie. Uważaj pakę na
Ekstra. Nie, paka jest tam.
Ja pierdolę.
Ale kasacja może.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Mieli bronie jakieś?
Nie wiem.
Kurwa, co to?
Nice.
Jest jeden konek, no.
Ale mi kurwa dał szychę.
Under, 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 under.
Under i do mega kiedyś.
Paczki zaraz zajebie. Aha, on wszedł na ten. Ja pierdolę!
Ja pierdolę, dostał.
Jeden HP miał BANDURA.
To CT jebane właśnie. Ja dam jeszcze zakona, żeby on miał to.
Dobra, dobra.
O kurwa, ale dałem, wypadł mi z ręki.
Ja dam, ja daję.
Granat.
Patrzę, patrzę. Bo ja patrzę.
Kurwa.
AWP schody, AWP schody, AWP schody. Dojedźcie ją, dojedźcie ją.
Leży.
Nice. Smokuję CT.
Palące leży, palące leży.
CT zasmokowane.
Przy CT jeden stoi.
Kurwa, zaraz na prawo.
Nice!
Okna.
O kurwa, smoke na CT dostałem.
Smoki granata zagrali. Odbijemy to.
Chodzi, pat, pat.
B, B będzie.
Palę auto.
Wchodzi jeden.
Chodzimy, flesza rzucaj. Patrz,
Dwóch kuchnia, dwóch kuchnia, dwóch kuchnia.
Select.
Kurwa mać.
Ej, pałace, pałace jeden ratuje, ostatni pałac.
Pytanie, czy eko, czy fula, kurwa, walimy.
Jest B, aparty.
<clears throat> Ale mamy pakę, nie? Tutaj na środku.
Side. Side, side, side.
Nie, on ma pakę, ty.
To ma pakę. Przy krześle. Podchodzi do...
O kurwa, ale dałem.
O kurwa.
Daj mi boosta na ninja.
Wybieg, wybieg, wybieg z kuchni!
Musisz.
BANDURA ma 10 HP.
Masz defę.
Ja pierdolę, ty.
Nice, brawo.
Dobra,
Jestem ślepy, kurwa, legitnie. Jest do mega apka.
Pomoc na, pomoc na.
Na rampa już jest, kurwa.
Dałem wam na rampę.
Po głowie jest, po głowie.
Chodzi CT.
Minus. Fleszuję mu schody.
Ja też mu daję raz, poszedł. Jeszcze raz mu daję, poszedł. Mam
Kurwa.
Cały czas na schodach stoi.
Jest.
Patryk się wyjebie, patrz.
Brawo!
Let's go!
Jazda z kurwami, jedziemy, kurwa.
Bez kasy mogą być.
Pobudka, panowie, musimy działać.
Ty, no i nie wiem, bo zagraliśmy fulla poprzednich czy jako? Nie wiem, czy teraz mamy grać, czy nie?
Teraz może zraszujmy apartamenty, a.
Wyjeżdżam aim. No idę, a.
Rush rampy, ja mam zero.
Rampa.
Kurwa, dojechali mnie. Prawo, prawo, dwóch. Na blisko.
Gdzie ostatni?
Po prawo może.
Nice,
Dobra, kurwa, tak jest, tak, tak, tak ma to chodzić, rozumiecie, kurwa!
Kurwa, on nie dostał bani?
Chuj wie skąd. Z okna chyba, z
Z okna raczej, no nie wiem, może timingowo tak jak. Ja tam byłem.
Connector.
Jak on strzela.
Tak ma to chodzić, panowie, 10 koła, kurwa!
Brawo, Mo!
Blisko jest, puszuję was. Brawo, dobra.
Trzech mid, jeden obity.
Okno może zaraz być. Gala. Leży.
Brawo.
Śpi, śpi, śpi.
Jak śpi!
Ja.
Kurwa!
Gdzieś
Przedłącz.
Stosunkowo łatwo, 8-7, dobra, git.
Jest git, teraz kurwa zakręcimy.
Blisko.
B, under
Chodźcie kontakt B, zagramy ich i tyle. Podejdźmy kontakt B na shifcie i się wypierdolimy.
Co ty zrobiłeś, kurwa?
Kurwa.
Co ty zrobiłeś?
Podskoczył.
Przepraszam.
Jest Edward.
No.
Leży.
Dobra, wjazd.
Tight. Kurwa no.
Trzeba.
Kuchnia.
Zostaje aparty.
To jest kurwa od shorta.
Jest ławka, ławka, Gino.
Ninja był.
Ej, kurwa, no już jest blisko, na blisko.
Jeszcze za BS-em.
I kuchnia.
Nice.
Brawo.
Przy wylocie
Jest cicho, cisza.
Do lewej.
Nie, jest, ja.
Dajcie mu grać.
Jest, kurwa! Kurwa!
Tak jest, kurwa!
Na ninja był. Poczekajmy, coś niech się powrzucają.
Dwóch, trzech short.
Dawać razem, panowie. Dawajcie tą galę się wypierdolcie.
Leder, leder.
Łe, kurwa.
Leder jeszcze jeden, Borg.
Pod oknem, pod oknem, razem.
Jak to możliwe, kurwa? Jak?
Wiedzieli, że tu jestem, nie podeszli, wiadomo.
Bomba została.
Dobra.
Jeszcze pałac, jeszcze pałac.
Ze schodem.
Smoka
Kto dojechał?
Już leży. Pałac. Ej, kurwa, no! Ja pierdolę, ty.
Musimy razem, już nie.
Jest, kurwa! Nie ma Stefa!
Ale nie.
Ma defa, kurwa.
No trzy koła macie i nie kupujecie defu!
Ale ja podniosłem dopiero broń.
Ale nie kupiłeś własnego.
Jaki plan? No, możemy ten środek wyjść sobie.
Pamiętajcie pakę podnieść.
No, no.
Ja jestem przy pace, luz. Wezmę.
A, przeżył.
Jest git.
Przeżył.
Super, Luki. No i dobrze.
MK tu leży, jakby ktoś broni nie miał.
Ja w środek, wchodź A, bez granatów.
idzie.
Dobra, dawaj, dawaj, no.
Jeszcze dwóch dojechało.
Kurwa, konektor wybiegł.
Leży rampa.
O kurwa, jak się wystraszyłem!
Leży.
O kurwa.
Pomagam i ostatni jest
Ja pierdolę, pod drewnem.
Tak jest, brawo, chuj, ważna runda.
Jest, B, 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 Patryk.
Kuchnia jeden.
Leży jeden.
Kuchnia.
Jeszcze, B, B, B wchodzą.
Kurwa, side
Tak, ciągle.
Forest.
Czasów na planta nie mają.
Już git, masz to.
Chyba eko trzeba zagrać.
Co z tym pod drewnem?
Pod drewnem.
Patrzę ci pałac z CT.
No nie, no kurwa dżungla wjeżdża zemką!
Jak my sobie tu poradzimy?
Zagrajcie razem po prostu, galak zabita.
CT drugi pewnie.
Po lewej za skrzynką.
Co tam jest?
Jest też jest.
Nice!
Kurwa!
Ale nie możemy sobie tak sami problemów robić, kurwa.
To dobre eko było, dobre eko było. Dawaj, rzucamy.
No co jest kurwa?
Pałac.
Zero ma.
Rampa i dwóch pałac, rampa i dwóch pałac.
Pod schodami gdzieś.
Plecy może też być. A WP żyje. O. Dżungla leży. Nice.
Wow, nice.
Dawaj, napierdalamy. Przeczekajmy, teraz zagrajmy znowu te granaty, Imo.
Na dole, na dół zeskoczył.
Leży.
Drugi jest.
Drugi też leży.
Kanapka NITRO. Nice.
Rampa.
Pomóżcie mu!
Chuj, ważna runda.
Eko, eko, no.
Mogą iść pod B, bo dostali tutaj na A.
Kurwa, nie mamy smoka, nie?
Chuj, molo. No, nie mam smoka.
Leży.
Kurwa.
Rozdał, rozdał.
Dwóch kuchnia. No i chuj.
Cicho.
Kar?
Jest auto.
Kar.
Gdzie tu jest broń jakaś, żeby zmienić?
Defu jeden.
Nie, bo jest ten.
Kurwa, mój błąd ten flash, no.
Jaki konektor? To jest kurwa rampa.
Pałac, pałac, pałac!
Gdzie?
Remek go zabije.
Ej,
Dżungla, dżungla, dżungla!
Dżungla ja, dżungla ja!
30 sekund musicie pakę utrzymać. Brawo.
Aj, konektor, konektor jest.
Brawo!
Kurwa, pięknie!
Dobra panowie, trzy nasze i kurwa cykamy ich w nagryweczce. No na W, na W, na pełnej. Poczekajcie gala.
Kurwa, jest ławka, ławka, ławka. Uważaj.
Ja pierdolę. Obie Ja mam bardzo low.
Uważaj, już ci wejdzie.
Leży B.
Nice.
Plantuję.
Wyjechał mi za besem.
Ja pierdolę no.
Gdzieś forest albo za besem.
Zero. Nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu.
Gdzieś pakę kładź.
Trzy?
Ta, bo o, dopiero wziął pakę. Nice, panowie, brawo, GG.
Brawo, kurwa!
Ah, dobrze.
No jeszcze druga mapa.
Ale dobrze się zapowiadało, potem już kleksior.
Siema,
Siema.
Hello.
ale was najebałem. <laughs> Nauczcie się grać, elo. Dzięki za
Hello. Hello.
Hello.
Jaka kurwa.
Nie no, spoko, teraz myślę, będziemy razem popierdalać w tym tero i najebiemy.
Tylko bez trollingu, nie? Bo to, co robicie, to jest niepojęte.
Dobra, <clears throat> nożówka i walimy.
Kurwa, dojechali mi w piątkę, no.
Myślałem, że plecy go pierdolę.
NiTRO, obity, razem, razem, razem.
Dobrze.
Pięknie.
A, CT, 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 CT.
CT, chyba, nie?
Ja stoję B.
Tak, ja sprawdzę całe A.
Dobra, trudno.
Dobra.
I oni się wpierdolą tam.
Gdzie tego? A rzucać flesza?
Przejeżdżamy.
Ogólnie PAGO chyba będzie grał B, mi się wydaje.
kurwa.
Tak, B będzie grał.
Ja bym mida pobiegł.
Nice, Remek, napierdalasz ich tam.
Jeszcze jeden na i smoke ostatni. Nie, dobra, banan.
Kurwa. Remsuła i młody na Luki i młody na B grają.
Kurwa,
Ładnie.
Jakby to był, to bym zabił, no.
Ty mocny Pamiętajcie, żeby granatami grać na B, nie? Jak będą wchodzić, albo nawet zanim wejdą, smokami się trzymać, motowami, granaty dawać tam rzucać.
Kurwa, no co jest,
Na luziku damy radę B.
A jak PAGO gra na A, to musimy przejąć B po prostu banan.
PM grają.
Ej, wszedł ci już na plecy.
Goni mnie, goni mnie.
Kurwa, trójki już jest.
Kurwa, ciemnia.
Gdzie jest ten drugi?
Brawo!
To eko.
Minus.
Bardzo ładnie, DZINOLD.
Dostał łeb, chyba.
Mida raz, potem kurwa wygrywamy z Kazurą.
No, dawaj. Znajduję rampę.
Od razu, od razu rzucaj. Bo mogą raszować. O, najda.
Dwóch banan pobiegło.
Dojechał, dojechał!
O tym mówiłem właśnie, będą dojeżdżać. Bardzo ładnie, NiTRO. Jeszcze jeden do prawej.
To
Kurwa, dwóch rampę jeszcze.
Nie wiem, nie wiem, nie
Dobra, dawaj, reszta nasza. Smokuję środek.
Na blisko B byli.
DB. Uważaj środek.
Kurwa, blokujesz mnie za każdym razem, chuju. No kurwa.
No ty we mnie wchodzisz, stary.
Zero ma NiTRO. Leży.
Weź sobie broń podnieś.
W lewej ci wyjdzie młody już.
Tak? Już przebieg do tych?
No kurwa, jak od lewej ci wyjdzie młody, jak ja na rampie go mam, stary.
no. Właśnie, kurwa.
Dobra, to tak, kurwa. Ja pierdolę!
Kurwa, no bez skurwysyn.
Turk, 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 turk.
Turuk, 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 tuk, da, da, da.
Spokojnie, spokojnie. Nie denerwuj się. Eko i ja zagram AWP i będzie chodzić. Będę ich wyciągał, kurwa. Spokojnie.
Czekaj. Mam AWP.
Flash, a mid.
B, B.
Ale mi wyjebał.
Jeszcze, Więcej jest?
Trumna, trumna, trumna.
Nice, Remek.
Jeszcze dwóch.
Nie, skopuję mi tu.
Digla masz.
Kurwa, na blisko jesteś.
Kurwa, flesza miałem, ale dostał.
Awka i kałach.
Nie no, łysy kurwa, nie mogę z nim.
VYSOTZKY chodzi co rundę apsy, on tam będzie dostawał w pizdę sromotnie.
Kurwa! Niewygodnie mi się siedzi.
Idę pod
Kurwa, wjechał mi.
AWP na sajdzie.
Nie, młody pod dachem!
Cicho.
Jeszcze tu. Nice, ładnie.
Pakę.
Nice try. Jest okej, panowie, 5-2. I ostatni long.
O, jest, no.
Potrzebuję cię.
Cicho, nie bój się nic.
Kurwa, na lewo spojrzałem, no.
Młody znaleźć Jak to gówno.
I z piachu nie wychodzi, ja
Ale co?
Idź ta aparty, ja się sam
Nie chcesz? No dobra, no. Chuj, to też szotuję.
No już zajęli.
Przejęliśmy plantu.
Łupa banan.
Jest, dostał. Nice.
Wiem. I czekam aż piknie.
Side.
Weź go!
Brawo! Kładź pakę, kładź pakę.
Dwóch ostatni jest to z B, B, B.
Side AWP.
I gala.
Kurwa, celowany we mnie. Nice.
Nice, Remek.
Default. NITRO chowaj. Nice, GG, bardzo ładnie.
Minus, minus.
Kurwa, po prawo. Ale przebieg na
Panowie, wygramy jeszcze kilka rund, będzie spoko, w tero będziemy ich dominować, naprawdę, to jest w takich gierkach tero mapa.
Hejt na B.
Na ruiny.
Dużo, o kurwa, już B, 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 B.
O kurwa, kto to rzucił? Sam, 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 sam. Kurwa.
Kurwa, mogą A wejść teraz.
Idźcie, kurwa, A!
Mają A.
Jeszcze rampa jeden. Obity lekko.
Skąd? Kurwa, z B przyszedł. Dwie ostatnie trzeba, panowie.
Nice.
PAGO!
Jebaliśmy, kurwa.
Chuju!
Co my zrobiliśmy?
Drugi mid jest.
Leży VYSOTZKY.
Nie no, Speedy widzowie kurwa
Będą dojeżdżać.
No to, co my zrobiliśmy, to jest abstrakcja, nie?
3000 elo, 3000 elo na Faceicie ma. PAGO ma chyba 2200.
O kurwa, ty! Mid, po headzie. Ja pierdolę, prawy mi się wcisnął.
Cio, cio, cio.
Dywanek ci jeden idzie.
Kurwa. Kurwa, jeszcze u góry jeden.
Co jest? Czekajcie.
Ja pierdolę, ale go ograł.
Nie, proszę cię.
Cicho, proszę.
Bardzo piach, lewo. Dywany weź albo sobie short.
Ja pierdolę,
Dobra, ale ty jesteś mocny, ja pierdolę, chciałbym, żebyś wychował moje dzieci.
No stary, No on ma 3200, on ma 3200 elo, no on musi tak grać, kurwa.
Dobra, ostatnia nasza kurwa i wtedy wracamy.
Musisz spalić to, Patryk, bo będą chcieli odbić
Ja pierdolę!
Nice, Luki.
Ostatnia Biblia może być gdzieś.
Pięknie, Luki, walimy ich teraz, kurwa, panowie. Tero będzie dominacja, zobaczcie, jakie było Kongo tu po CT. Razem, grajmy razem po prostu, każdą rundę w piątkę ich rozjebiemy, mówię wam. Dawaj, razem. I do BS-a, do A.
Nice, nice.
Skąd to, skąd to?
Mid, mid, mid.
Plecy, BS.
Kuweta jeszcze gdzieś w piachu jest.
Chodź B może, co?
Nice.
Czy nie?
Możecie iść B, możecie iść B.
Hoba, hoba, hoba.
Cofa, cofa do
Tylko razem, panowie, razem.
I do prawej.
Jest CT.
Gdzie?
Tutaj, Gino ma. Aj, dobrze, Jimmy, o to chodzi.
Jesteś kurwa mocny, łysy chuju!
Dawajcie eko, dawajcie eko.
Poszedł do...
Leży, leży mork.
Nice, nice.
I apsy wszedł. Nice, dobrze.
No dobra, full it, panowie.
Najdę na B możemy rzucić wszyscy i tam się wpierdolić jakoś. Halo.
O kurwa.
Nie no, tu jest trzech, CT, full,
Kurwa, fula.
Plecy już, plecy, plecy. Nice.
Kurwa, no jaki to...
Jak wyciągasz granat, to też to słyszysz.
Tak?
Sprawdzę.
CT.
I basen. Basen.
Co teraz, PAGO?
Taki plan.
Nowy kurwa, oni skracają, trzeba się wcelować i rozjebać. Pero miało być łatwe i będzie. Od tej rundy.
Po tej rundzie już będzie.
Ostatnio skrócił te apsy.
Mogą środek jechać.
Wow, palą.
Może być łapka środek.
Palą, palą. Widziałem, jak pali. Kurwa, no ten speed jest jakiś prześwietny
Oni Oni są za dobrzy, no.
Balkon jebany.
Ja pierdolę, stary, kosę jeszcze dostałem.
Luki dostał kosę.
NITRO Monster.
BANDURA, zamykałeś, naucz się grać, elo.
Kurwa, ta mapa z pizdy, Nuke był lepszy, przez mapę przegraliśmy, kurwa, panowie.
No,
To co, BO5, nie?
Na Nuke'u byśmy ich rozjebali, ty. BO5 to było chyba.
Zero ma NITRO.
Nuka
Broń. Specjalność.
Kurwa!
Kurwa! Inwalida mnie zabija! Rozjebie się zaraz tutaj!
Idziemy?
Ty, wygrani do przegranych schodzą, a nie przegrani do
Nie no, spierdalamy z Discorda, nie?
Ta, w ogóle wychodzimy.
Dobrze, że oni zgraliśmy.
Chodźcie do nas. <laughs> Kurwa,
No weź mu
Ta, przegrani mają jeszcze do was na Discord gdzieś na górę, ty.
No mównij nas, mównij nas.
Tak, to dobra rozgrzewka była.
Ale
Halo, halo.
Dobra rozgrzewka, nie?
Ale cię wjebali, PAGO, co przez spaniem?
Nie no, kurwa, miałem iść spać, nie?
Nie no, ładnie
Dziękuję.
<laughs> Ty najlepiej.
<laughs> Dziękuję.
Oni troszkę odpalił na Inferno, już było ciężko, kurwa.
Nie no, Morki, Speed i kurwa tak strzelają, że to chuj no. Luz, luz.
Luki, dawaj blika.
Na ten 734002 ten?
Luz, luz.
Dobra, kto komu?
Ta, ten. Luki mi.
Słuchajcie, to są poważne kwoty, ja nie chcę, żeby skarbówka ten. Zobaczymy się na żywo, przekażemy gotówkę i rozejdźmy się. Nie?
Ale co ty mówisz, kurwa? Poważne kwoty to się na śniadanie wydaje, 1500 zł.
Człowieku.
Nie no panowie, ja planuję zrobić teraz mieszane składy i o dwa koła, żeby się odbiło. Ale w Lola, stary.
Ale to co, oni grają w Lola.
No ale my też nie gramy.
Gramy.
Nie no.
Kastowy.
No to na Aramie zagrajmy po prostu.
Dobra.
Aram o 1000 złotych.
To zróbmy tak, ja, Luki, VYSOTZKY, Demsuła
Nie no, ten sam skład zostaje.
Ten sam skład zostaje, tak?
Nie.
Dobra, to o 5, żeby w ogóle była jakaś presja, nie? Nie no, na tyle mi chwilówki kurwa nie dadzą.
<laughs> Co ty mówisz, człowieku?
A to na pewno jest dobry e-mail, co wysłałeś?
Nie wkurwiaj mnie. Luki,
Aha,
Co?
gdzie są moje pieniądze?
No zaraz wysyłam, <laughs> spokojnie, ale
Gdzie chłopie?
może SMS-em wolisz?
VYSOTZKY Speediemu wysłałeś, tak?
Ej, wyślij SMS.
<laughs> BANDURA SMS-em.
50%.
Pierdalaj.
Wszyscy dostali, tak?
No, wszyscy zadowoleni.
Dobra, wszyscy zadowoleni.
Ja nie dostałem pieniędzy, daj pieniądze, krasnalu.
Wszyscy dostali.
Grzecznie, kurwa, bo chuja zaraz dostaniesz.
Dobra, to co, my zawijamy do siebie, nie?
Człowieku, ja ci sklep za kurwa 5 dni odpalam, co ty do mnie mówisz?
Ja pierdolę, no ma rację.
<clears throat> Dobra, spierdalam. Chujowo się grało w tego CS-a i pewnie oglądało też. Jak dostaliśmy w pizdę 2-0. Jeszcze drugą mapę, kurwa, takim stąpem. No ale trudno, nie dało się nic zrobić. No chłopy miały, kurwa, pojebane elo na Faceicie i tam dwie osoby miały globala. A co ja się, stary, miałem odzywać? No graliśmy piątkę w CS-ie. A ja zazwyczaj padałem jako pierwszy, no to nie chcę im nad uchem zrzędzić. I do 15, nie? Siema, elo. Elo, elo, papa.
Oh mama, oh mama, oh mama.